Siema, tutaj znowu ja, Conor, i będziemy nagrywać drugą część Meat Boya, tak jak obiecywałem. Tylko sobie ściszę. No dobra, może być. Nie wiem, gdzie skończyliśmy, nie jestem pewien, ale wiem, gdzie skończyliśmy, ale już za chwilkę to znajdę i będzie dobrze. Chyba... Nie, to już przeszłem. To też przeszłem. Tak, to tutaj. To tutaj. Kuźde. Tak, to było tutaj i... No nie, no. Ej, bo bo w Meat Boyu mi strasznie przycina ostatnio. Ej, a na serio, co się dzieje? Poprawiłem to nadal? Nie no, na serio, to jest dziwne. Bo tylko w Meat Boyu mi się tak ścina. Sorry. Zapomniałem to wyłączyć. No tak. Super. Dobra. No jest dobrze. Po prostu super. No i dobra, i następny. Nie no, nie wiem, no. Dobra, to robimy tak. Tak, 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 tak. No, jest dobrze. O nie, dobra. Ej, sorry, bo że tak, bo ja nagrywam teraz drugą część Meat Boya, gry i gierki, nadal pierwszy odcinek, bo już drugi nawet nagrałem i wstawiłem, ale to, żebyście nie myśleli, że to jest jakaś pomyłka, to jest po prostu druga część pierwszego odcinka. Bo obiecałem zrobić drugą część i no i jakoś to idzie. O nie. Nie, ja tego nie będę umieć. Nie, nawet mi dobrze idzie, ale znając życie zaraz będzie dupc.
Dobra. Okidoki. Dobra, jest dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze. Nie jest dobrze, dobrze, dobrze. Spokojnie, to tylko gra. Nic się nie stanie. No i jest dobrze. No. Teraz jak widać przeszliśmy do drugiego rozdziału, czyli Salt Factory. No, ostrzegam, tutaj będę lamił jak cholera, bo naprawdę to strasznie trudny ten. Oj. No. Dobra, jest dobrze. Jest dobrze, jest dobrze, jest git. Nie! No przy końcu. Dobra. Jest na razie wszystko oki. Nie, dobra. No właśnie, ten program, już wiem, z czym jest grany, ten program do nagrywania gier Bandicam, to on strasznie przycina wszystkie gry. Próbowałem w programie to ustawić, ale no nie wiem, czy to dało efekt jakiś, no ale jakieś tam myślę, że coś tam pomogło. Ach, no przecież lekko naciskam. Okej. No nie, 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 nie. Spadaj na dół. O, to będzie głupie, to będzie takie bardzo głupie. A nie, <laughs> nawet nie. Dobra. Dobra. O nie. Ja w parkurze, w Meat Boyu nie jestem taki dobry jak wygląda. Chociaż może to przejdę, ale jest dobrze na razie. Może być wszystko dobrze. Jeny. Dobra. Ostatni raz. Ostatni raz. Żeby nie było, ja całego Salt Factory nie przejdę. To jest trudne. Jak to jest chyba czwarty level i mi trudność sprawia.
O matko. Nie, no. I znowu się zacina jak... No co się dzieje do... Dobra, ostatni raz. Jest super. Nie, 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 nie. No i widzicie? Ale nie, na serio gra jest super. Tylko że, no właśnie, jest taka wkurzająca. Ej, słuchajcie, bo chciałam nagrać heksagona, nie? Jak zacząłem nagrywać, to jakby mi się ekran ściął. <laughs> No tak, tak to wyglądało, jakby mi się ekran ściął. Jest dobrze! Jest dobrze, jest dobrze. No i po prostu... Nie, wiecie co? A dobra, skończę o tym heksagonie, bo ja zawsze miałam. Zaczynam i nie kończę. No po prostu... Tak mi jaki jest błąd, że ekran mi przycina i w ogóle nic nie widać. Jeśli ktoś wie, to proszę mi napisać, co na to poradzić, bo dziwne to jest. Jest dobrze. Nie, ja tego nie przejdę. Za Chiny. Jest dobrze. Na razie jest wszystko ok. Nie, nie, nie! Jest! Nie! Wiecie co? Dobra, ostatni raz. Jedyny ostatni raz i kończę. Ale trzeciej części nie będzie. I tak nie ma sensu, ponieważ nie przejdę wszystkiego. Dobra, <laughs> jak widzicie, po prostu dla mnie to jest za trudne. Wiem, że są ludzie, co przechodzą po prostu całą grę, ale wybaczcie, ja tak nie potrafię. Jeszcze mi ścina przez ten program Bandicam. Ale jest w porządku. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie. Dzięki za oglądanie. I jeszcze trzeciej części nie będzie. No bo po prostu trudne i tyle. I nie opłaca się, i tak wam się chyba już to znudziło, więc trzeciej części nie będę robić, ale nagrywać będę. Dobra, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. To bardzo motywuje. Właśnie, filmiki z gitarą już tuż, tuż. No więc trzymajcie się i cześć.